Witam na kanale. Wszystko, czego Wam chłopak ani dziewczyna nie powie. I zaczniemy grubo. Dokładnie to, o czym mówi temat filmiku. Drogie kobiety, kobiety, z góry mówię, że temat jest bez żadnych żali, bez żadnych pretensji. Nikt się z taką wiedzą i doświadczeniem nie rodzi, a problem jest bardziej po naszej stronie, ponieważ mężczyźni mają duży problem z rozmawianiem o sprawach intymnych. No i ciężko znaleźć faceta, który ma jaja, żeby powiedzieć, no nie do końca jest tak dobrze, albo może spróbujmy czegoś innego. Także no, ktoś musi wreszcie o tym powiedzieć. Padło na mnie. No tym bardziej, że facet tak naprawdę dużo zniesie, a zwłaszcza jak jest mocno napalony, to też niewiele mu e, potrzeba e, do szczęścia. Więc, więc no, powiem Wam co i jak, żeby było dobrze, albo nawet bardzo dobrze. Też miejcie świadomość różnicy między kobietami i mężczyznami. Kobiet, każda kobieta tak naprawdę jest inna i z każdą kobietą trzeba się, każdej kobiety trzeba się od nowa nauczyć, jak zaczynamy wchodzić w sprawy intymne. Każda kobieta lubi być inaczej dotknięta, inaczej złapana, inaczej pieszczona i tak dalej, i tak dalej. Z mężczyznami jest o tyle fajnie, że nie licząc małych różnic, jakichś tam małych dodatków, jak się nauczycie obsługi jednego faceta, to tak naprawdę macie dyplom, yy, zdałyście egzamin yy, i każdy następny facet będzie z wami na osiemdziesiąt do dziewięćdziesiąt procent bardzo szczęśliwy. Yy, ale o tym na końcu filmiku, jak w innych sytuacjach zastosować to, co dzisiaj Wam pokażę. No. Yy, no dobra, zaczynamy. Nie, nie ma tak łatwo. Ale mamy model. Mamy model, no taki mały, nie mogłem znaleźć nic większego, prawda? Nasz mały model. No, do rzeczy. Yy, Najważniejsza rzecz, którą trzeba pamiętać, to gdzie facet jest wrażliwy? Nie tutaj. Yy, Ta część zewnętrzna to tak naprawdę jest zwykła skóra, która jest bardzo mało wrażliwa, która jest tutaj po to dla ochrony, żeby właśnie się nic nie działo i żeby chronić tą wrażliwą część. Więc tego typu rzeczy nic nie dają. Dają bardzo niewiele. Tak jak mówiłem, no jak, zresztą tak samo jak, jak z kobietami, jak ktoś jest strasznie napalony, jest naprawdę na granicy, no coś tym można osiągnąć, ale to nie jest to. Więc wszelkie takie rzeczy, no właśnie na przykład tak jak są w porno, szarpanie i tarmoszenie za, za tą skórę nic nie daje. To jest tak samo, jakby ktoś was złapał za zasłony i termosi. No, jest to jakiś tam wstęp, ale to nie jest to, co może być. Więc najważniejsza rzecz do zapamiętania i do zrobienia to jest to. Ponieważ magiczne miejsce jest tutaj oraz tutaj. Zresztą tak samo jak u kobiety, po prostu wewnątrz, więc to jest tak naprawdę taka duża łechtaczka. To jest tak naprawdę odpowiednik wnętrza kobiety, więc jeżeli chcecie faceta wystrzelić w kosmos, jeżeli chcecie, żeby po prostu mógł raz za razem i, i chcecie mieć go w garści, to trzeba się nim zająć tutaj. I znowu, nie za pomocą tego, to możemy sobie przytrzymać, tylko za pomocą rączki. I oczywiście, tak jak przy kobiecym ciele, no na sucho nic nie jest przyjemne. Jeżeli był czas troszkę nakręcić sytuację, to facet będzie sam z siebie mokry. Jeżeli nie, to możemy sobie pomóc. Jeżeli nie, to jestem wielkim zwolennikiem różnych żeli intymnych. O tym zrobimy osobny filmik. Grunt, żeby, no żeby to nie było na sucho, no bo no to nie będzie przyjemne. Więc najważniejsze, zajmujemy się tą częścią tutaj. No. A teraz sprawa druga. Jak już macie faceta w garści, to od Was zależy, co chcecie z tym zrobić. Jeżeli chcecie się pobawić, jest na to czas, jest na to miejsce, to możemy zrobić tutaj wszystko. Możemy robić wszystko, co nam się podoba delikatnie, mocno, yy, można go podręczyć. Gwarantuję Wam, że będzie wył i krzyczał i prosił o co tylko chcecie. Jeżeli tu się tym, tym zajmiemy. Yy, oczywiście każda sytuacja jest troszkę inna i każdy moment jest trochę inny, każdy człowiek jest troszkę inny, więc trzeba obserwować, jak ktoś reaguje i czy troszkę mocniej, czy trochę słabiej. No ale to już, że tak powiem, jest taki szczegół techniczny. Natomiast jeżeli już jest na to czas i miejsce, żeby sprawę dokończyć, albo po prostu się bawimy w coś szybkiego tu i teraz, to wtedy wykonujemy jeden ruch rytmiczny i uwaga, nie musi być szybko. Znowu, pornole kłamią. Robienie czegoś takiego. Założę się, że ktoś wytnie ten kawałek i, i gdzieś wklei. Robienie czegoś takiego jest mało przyjemne. Znowu może do czegoś doprowadzić, ale tak naprawdę facet się może zdekoncentrować, może stracić trochę wrażliwości i będzie problem. Także szybciej, wolniej, ale rytmicznie, zresztą no, tak jak, tak jak z wami kobietami.
Aż się y, coś wydarzy. No tak naprawdę chodzi o no, symulację wchodzenia i wychodzenia. No. Mała klauzula. Jedna różnica między kobietą a mężczyzną jest taka, że facet nie może być w takim stanie, zwłaszcza jeżeli robicie to bardzo dobrze, facet nie może być w takim stanie bez końca. Każdy mężczyzna jest inny, każda sytuacja jest inna. U jednego to będzie dziesięć minut, u drugiego będzie dwadzieścia pięć minut. No po prostu obserwujcie partnera i słuchajcie to, co wam mówi, jak już naprawdę zaczyna prosić, że nie może i że już potrzebuje. No. Jeden powód jest taki, że no po prostu takie dręczenie bez końca może sfrustrować i no po prostu można się zniechęcić w głowie. Drugi powód jest taki, wywodzi się z tego, jak mężczyzna działa, jak to urządzenie pracuje. No nie wiem, czy, czy uważałyście na biologii. Generalnie to jest tak, że tutaj napływa krew i na dole zaciskają się mięśnie, które to utrzymują w stanie gotowym do akcji. No, to nie może trwać bez końca i w końcu te mięśnie się troszkę zmęczą i się rozluźnią i nasz przyjaciel może troszkę uciec. Znowu, nie jest to koniec świata, wystarczy kilka minut odpocząć, yy, pokazać facetowi, że spoko, ja rozumiem, zaraz się tobą zajmę, a może ty się w tym momencie mną zajmij, yy, ale mm, też miejcie świadomość, że żeby nie dręczyć faceta bez końca, no bo facet nie jest zrobiony takie rzeczy i, i to może troszkę popsuć. Także jak już, jak już widać, że ma dość, jak już widać, że naprawdę nie może sobie z tym poradzić, no to wtedy przechodzimy do rytmicznej, konkretnej, mocnej pieszczoty, tak? No. Teraz mały hak. I kobiety, i, i również mężczyźni mają też problem, troszkę się mogą czuć z tym źle, z robieniem bałaganu. No i jak robimy to rączką, to co z tym zrobić? Jest mały hak. Jak już czujecie, że niedługo coś się wydarzy i, i już, już zaczyna tutaj nam yy, ciśnienie pulsować, to jedną rączkę możemy trzymać tu na górze, jak pracujemy drugą. Przez co zamiast w świat, cały problem mamy tutaj.
No. No. Więc tak, no najważniejsze. Pamiętać, że tak naprawdę chodzi o tą część wewnątrz, że chodzi o to, żeby było mokro i chodzi o to, żeby było rytmicznie, nie musi być szybko. I facet się troszeczkę zrobi mało wrażliwy, się może zniechęcić i wam się łapka zmęczy, bo to jest też jedna z rzeczy, którym, którym się facet może przejmować. No, widzi, że już nie może, że jeszcze nie może dojść, a już rączka dziewczynie od, odpada. Więc tak, więc nie musi być szybko, ważne, żeby było rytmicznie, ważne, żeby było odpowiednio mocno albo delikatnie, no to już musicie spojrzeć w oczy mężczyźnie. I no to chyba tyle. To, co teraz Wam powiedziałem, to jest tak naprawdę podstawa do wszystkiego. W seksie oralnym na przykład. Seks oralny tak naprawdę jest bardzo delikatną pieszczotą i połowa przyjemności z tego jest tutaj, że robimy coś niegrzecznego i robimy coś namiętnego. Natomiast jeżeli jest to już któryś raz w ciągu tej nocy u mężczyzny, to facet może mieć problem z dojściem w ten sposób, ponieważ jest to mimo wszystko bardzo delikatna pieszczota ustami. I tutaj możemy sobie pomóc rączką, prawda? Po prostu robiąc tak. Takie małe kombo, co no, to wam gwarantuję, że, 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 że facet zeświruje. Tak samo przy innych zabawach, czy, czy w piersi, czy, czy inne, inne rzeczy. Jeżeli pieszczota jest za delikatna, no to facet będzie miał z tego przyjemność, no ale może mieć problem z dojściem. I tu możemy sobie wspomóc łapką. Na sam koniec. No. No. Gorąco Wam życzę znalezienia faceta, z którym można poćwiczyć, który będzie w stanie, który będzie miał jaja yy, się odezwać yy, i, i powiedzieć, co myśli. Natomiast yy, jeżeli ograniczycie temat, jeżeli faktycznie wyczujecie faceta, yy, co i jak robić, może się przytrafić, że traficie na jełopa, yy, który z jakiegoś powodu nie będzie mógł ogarnąć, dlaczego kobieta coś umie dobrze robić yy, i co ona robiła i z iloma facetami. No to mały taki hak. Możecie go odesłać do mojego filmiku. No po prostu się nauczyłem od Mateusza, nie? No, to tyle. A, jeszcze jedna mała rzecz. To się również odnosi do zakładania gumki.
Zrobicie mężczyźnie bardzo dużą przysługę, jeżeli akurat Wam przypadło ta przyjemność założenia mężczyźnie gumki, żeby przed założeniem właśnie odsłonić i dopiero nawinąć gumkę, no ponieważ wtedy on będzie miziany tutaj w tą gumka i tak nie pomaga w doznaniach, a, a będzie więcej i lepiej czuł. No, więc wyślijcie ten filmik do kogoś, komu się może przydać. Bardzo jestem ciekawy waszych komentarzy. No i tak, no, to wszystko. Trzeba wiedzieć, gdzie się dostać i co z tym zrobić. To jest cała, cała filozofia. Dzięki.